W Lubinie mają działać dwa inkubatory przedsiębiorczości. Jeden z nich stanął w lubińskim zoo, a drugi znajduje się przy ulicy pierwszego Maja. Ten drugi miały okazję zobaczyć władze województwa, które wspierają rozwój małych firm.
Bardzo nowoczesny inkubator, nie tylko w bryła, ale również i to, co jest wewnątrz. To są nowe technologie, na które trzeba stawiać. Ten inkubator w Lubinie akurat jest niezwykle potrzebny. Mamy świadomość tego, że za kilkanaście lat skończy się wydobycie miedzi. Musimy dywersyfikować działania, tak żeby ludzie mogli mieć gdzie, gdzie pracować.
W tym obiekcie swoje miejsce znajdą zarówno dopiero rozwijające się startupy oraz doświadczeni przedsiębiorcy. Do dyspozycji są nowoczesne przestrzenie biurowe, sale konferencyjne i specjalistyczne pracownie. Inkubator jest nastawiony na działalność związaną z branżą dronów. Specjaliści będą tu tworzyć innowacyjne rozwiązania dotyczące tej gałęzi, a w przyszłości być może będzie tutaj ośrodek certyfikacyjny. Na Dolnym Śląsku powinno być więcej takich miejsc, przekonuje marszałek województwa dolnośląskiego.
Musimy postawiać, stawiać przede wszystkim na nowe technologie, a więc i to jest taki dobry przykład właśnie budowania pod to, co już teraz jest, ale również od, z myślą o tym, co, co będzie za chwilę. Te technologie zmieniają się praktycznie na naszych oczach. Musimy na tym, musimy z tym nadążyć, więc jako ten region najdynamiczniej rozwijający się w Polsce musimy być w tej czołówce.
osiemdziesiąt pięć procent kosztów utworzenia tego ośrodka udało się pozyskać z Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Dolnośląskiego.